Branding to budowanie marki i tworzenie w umysłach konsumentów pozytywnego jej wizerunku. Krystian Dąbrowski jest dzisiaj moim i Państwa gościem, który zrezygnował z etatu i otworzył własną działalność. Cześć, Krystian.
Cześć. Witaj, witaj Jasiu, dziękuję za, za zaproszenie. E, zgadza się, zrezygnowałem z etatu, ale nie zrobiłbym tego, gdyby nie możliwość, jaką właśnie dał mi Twój startup. Czyli początek wyglądał tak, że mm, zainteresowała mnie Wasza oferta, że już em, bardzo długo po głowie chodziło mi mm, otworzenie czegoś swojego. Skorzystałem, e, skorzystałem z niej i mogłem spróbować swoich sił e, na początku drogi właśnie w takiej formie, jaką, jaką Wy oferujecie, więc jakby nie musiałem zaryzykować mm, od razu takim całkowitym skokiem na głowę, tylko, tylko wykorzystując jakby możliwości, które wydajecie, no faktycznie otworzyłem najpierw markę, a potem niejako działalność, tak, bo tak to trochę rozdzielam.
Mhm.
Działalność prowadzę już trzy lata, włączając w to ten pierwszy rok e, współpracy z Wami, od dwóch lat jakby już jako pod jednoosobową działalnością gospodarczą na tak zwanym własnym N I P-ie.
Mhm. Marka, tak, marka Volium, co oferuje?
E, no cóż, jakbym miał sobie jakąś łatkę tutaj narzucić, to bym powiedział, że jesteśmy studiem kreatywnym, ponieważ wachlarz naszych możliwości no, sięga bardzo daleko. E, filarem jest oczywiście branding, czyli no, opracowujemy strategie rozwojowe i strategie marki dla naszych klientów. Audytujemy, sprawdzamy, jak się one prezentują, jak rozmawiają ze, ze swoimi klientami, e, jak wyglądają w sieci. Generalnie weryfikujemy wszystkie możliwe punkty kontaktu e, i eksploatacji marek, tak? I pomagamy im wzrastać, pomagamy zdobywać grono lojalnych klientów. E, niejako również nadajemy nowy początek, bo często procesy brandingowe właściwie dają takiego powera i kopa motywacyjnego dla, dla, dla właścicieli firm, dla menadżerów. E, otwierają jakieś nowe drzwi, o których oni wcześniej nie wiedzieli. Chyba to najbardziej jest ekscytujące w brandingu. E, no bo nierzadko spotykam się z taką sytuacją, że realizując jakiś proces brandingowy, mm, widzę, jak osoba, która tę, tą markę nadzoruje, która ją tworzy, e, dostaje takiego kopa motywacyjnego. Albo, albo spojrzy na swoją markę lub na swoją firmę z zupełnie innej perspektywy, której wcześniej mm, nie dostrzegała. Tak, więc, no więc to. Poza tym, że, że realizujemy procesy brandingowe, to również e, zajmujemy się reklamą. Reklamą szeroko rozumianą, ale jakby tutaj mówię o reklamie wizualnej. Czyli wszelkiego rodzaju bilbordy, szyldy, kasetony, Drukujemy również. Jakby stąd się wywodzę, tak, że początki, jakby moja kariera zawodowa rozpoczęła się właśnie w agencji reklamowej, gdzie w łańcuchu wdrożeniowym projektów kreatywnych byłem na samym końcu, czyli właśnie byłem odpowiedzialny za produkcję reklamy i za montowanie, ale już wtedy jakby pojawiła się ta fascynacja e, samym światem reklamy, tak, więc ta reklama obok brandingu stanowi e, dodatek, choć, choć duży, bo nie ukrywam, że również tam z sukcesami realizujemy procesy reklamowe. E, kampanie promocyjne, nadzorowanie promocji marki e, to są rzeczy, które, które, na którym opieramy działania w Volium.
Mhm. Zbudowałeś zespół, zbudowałeś markę, która istnieje na rynku już, tak jak powiedziałeś, trzy lata. Proszę powiedz, jakie trudności napotykałeś i jakie są zalety tego, że otworzyłeś swój własny biznes.
O trudnościach to mógłbym prawdopodobnie opowiadać bardzo długo. Jakby miejsce, w którym się znajdujemy, mam na myśli jakby nasze, nasze państwo, no nie, nie, nie bardzo pomaga młodym przedsiębiorcom, jakby warunki prowadzenia działalności w Polsce z roku na rok są coraz gorsze, więc to jest właściwie podstawowy <laughs> problem, tak, że co chwilę mam rzucane kłody pod nogi, ale gdybym miał określić takie największe problemy, czy z którymi ja się spotkałem, to bym powiedział o swoich jakichś takich chorych ambicjach i na przykład mnie zgubiłby w którymś momencie prowadzenia działalności, zgubiłby hurra optymizm, ponieważ ja nie do końca byłem przygotowany na to, że Volium tak się rozwinie, że, że będę realizował takie, takie projekty i takie procesy, choć chciałem, tak, bo przyświecała mi jakaś idea, w którą bardzo głęboko wierzyłem, ale byłem przygotowany, że ten rozwój będzie dosyć stopniowy, natomiast on wystrzelił. Ja na nim się obejrzałem, byłem odpowiedzialny za no, naprawdę bardzo ważne aspekty życia niektórych, niektórych firm. E, odpowiedzialny byłem za podejmowanie bardzo trudnych decyzji nierzadko i to się wiązało z wielkim stresem. No i jakby widząc ten rozwój, stale mogłem ten zespół po, powiększać. Udało mi się zbudować zespół w tym momencie liczący osiem osób. E, część jest w zatrudnieniu, druga część jest w formule white label, czyli na zasadzie B dwa B funkcjonujemy, natomiast jakby jest to kompleksowe konsorcjum, e, gdzie współpracujemy i te, te procesy realizujemy. I ten hurra optymizm, o którym wspomniałem, e, e, doprowadziłby w którymś momencie do tego, że byłem bliski może nie zamknięcia firmy, natomiast wpadłem w tarapaty, e, ponieważ z czterdziestu metrów kwadratowych e, przenieśliśmy się na trzysta, tak? E, I jakby to jest tak, ma się pewną ideę, lub głęboko w coś się wierzy, w jakieś tam swoje wartości czy, czy, czy misję, którą, którą ma się w sercu czy, czy w głowie. No ale na końcu tej historii zawsze ten biznes musi się spinać. Więc jakby na końcu dominują liczby i statystyka, więc jakby ja...
Muszą być przychody, musi być zysk.
Tak, tak, tak. Musi, musi być zysk, jakby to wszystko musi być policzalne. Ja jestem, ja jestem z natury ideowcem, tak, jakby lecę do przodu cały czas i takie zderzenie jakby z, z tymi decyzjami, które były podyktowane takim wielkim hurra optymizmem, no przysporzyły niewielu, no, wielu problemów, ale tutaj muszę chylić ukłony do mojej partnerki i do całego zespołu, który właściwie w tym wszystkim był ze mną, nie porzucił mnie w tym wszystkim. I tak na dobrą sprawę wspólnymi siłami doprowadziliśmy do tego, że, że ten azymut został, został złapany i dzisiaj patrzymy znowu do przodu, tak, ale przez jakiś określony czas patrzyliśmy, co to będzie, tak, więc jakby to są takie rzeczy, z którymi się spotykam, a na, a na pozostałe takie trudności staram się uwagi nie zwracać lub ja jeszcze ich nie odkryłem, bo jakby jestem młodym przedsiębiorcą, tak, jakby trzy lata prowadzę interesy.
Mhm. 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 Wiem, że wygrałeś nie jeden przetarg, nie jeden konkurs. Proszę opowiedz nam, jakie projekty realizujesz i z czego jesteś dumny.
Cóż, z bieżących rzeczy to jesteśmy już w bardzo zaawansowanym etapie dużego rebrandingu dla marki Planteon. Pawła Szwajkowskiego, serdecznie go pozdrawiam. Swego czasu gościł w podcaście u Roba Gryna. Warto sprawdzić, polecam, bo bardzo wartościowa rozmowa. Więc realizujemy już od pół roku ten proces rebrandingu no, dużej marki, tak by nie patrzeć, tutaj w sektorze e-commerce, w branży spożywczej. No bardzo ciekawy, ale też trudny, trudny proces, <laughs> który mnie kosztował wiele energii, czasu i stresu. Niedawno udało nam się wygrać konkurs na, i to jest właściwie teraz taki największy sukces, konkurs na zrealizowanie brandingu dla konsorcjum spółek grupy kapitałowej. Jeszcze nie do końca wiem, jakiej nomenklatury używać. Natomiast to są te sześć spółek zrzeszonych wokół hasła związanego z zieloną transformacją. To jest, to jest, to są firmy związane z odnawialnymi źródłami energii. I tutaj będziemy odpowiedzialni za stworzenie od podstaw niemalże marki parasolowej dla tej grupy kapitałowej, plus dwóch submarek dla nich i wierzę również, że, że tych pozostałe cztery również zrealizujemy dla, dla tej grupy. No a wcześniej z takich sukcesów, które już osiągnąłem lub które się dzieją, no to stworzyliśmy markę trzy D Smart dla spółki trzy P, która jest rok w rok wymieniana w plebiscycie diamentów Forbesa.
W ubiegłym roku chyba szesnaste miejsce ogólnopolskie, trzecie w Wielkopolsce, w, w moim województwie, więc stworzyliśmy markę dla tej spółki i właściwie od samego początku jej powołania do życia nadzorujemy jej promocję, właściwie nadzorujemy jej funkcjonowanie i życie, jesteśmy odpowiedzialni właściwie za wszystkie procesy, jakie się z marką dzieją. No, za cały proces eksploatacji tej marki w każdym, w każdym kanale dotarcia jesteśmy my odpowiedzialni i tutaj w związku z tą marką trzy D Smart mm, zawiązała się taka idea stworzenia działu kreatywnego. No i niejako tworzymy dla tej marki dział kreatywny zewnętrzny, tak? I ta idea, ona jakby jest. Ja powoli ją układam sobie w całość, jakby na takiej zasadzie, że można sobie jakby wynająć cały zespół Volium, żeby tworzył ten dział kreatywny dla, dla, dla danej marki. Z reklamowych rzeczy braliśmy udział w realizacji remontów dwóch Kauflandów. To się udało osiągnąć w Kaliszu i w Poznaniu. Tutaj realizowaliśmy proces brandingowy dla hurtowni odzieży używanej właśnie w Warszawie. No i wiele innych pomniejszych rzeczy. W tym, o, jeszcze jest jedna kwestia, nie powiedziałem właśnie, że zrealizowaliśmy system informacji wizualnej i nawigacyjnej dla, dla siłowni, dla sieci siłowni, która jakby pierwszą, pierwszy klub otworzyła w Polsce właśnie w Kaliszu i dzisiaj zaopatrujemy t-, tą sieć, ona się mieści w Szkocji na Wyspach Brytyjskich, za-, zaopatrujemy tą sieć w reklamy, które właśnie jeżdżą tam do, na Wyspy Brytyjskie. No, być może niebawem będziemy również tam lecieć, mm, cały system zamontować tam na miejscu. No i wiele, wiele, wiele innych, mniejszych jakichś tam projektów z mikrobudżetami, mm, ale wymieniłem chyba te najważniejsze.
Mhm. Gratuluję. Twój zespół liczy ile osób i jak budowałeś swój zespół?
W tym momencie, yy, w tym momencie jest osiem osób.
Rekrutowałeś? Czy to są twoi znajomi?
Pierwszą osobą, która ze mną współpracowała i dzisiaj pełni rolę dyrektora kreatywnego w, w moim teamie, który bierze udział w tych największych projektach, to był mój dobry kolega. Z nim miałem okazję poznać się właśnie w agencji reklamowej, w której pracowałem wcześniej. Faktycznie stworzyliśmy relację prywatną, no i on mi pomógł właściwie w biznesie na początku, ponieważ ja nie jestem designerem, tak? Jakby dzisiaj pełnię rolę brand managera czy stratega marki. Ja nigdy nie byłem projektantem, a jakby procesy brandingowe no, bez projektów, bez designu nie istnieją. Znaczy mogą zaistnieć, ale żeby, żeby realizować je kompleksowo, jest potrzebny projektant graficzny, więc no pierwszy był właśnie Sławek. Eee, I niedługo po tym zatrudniłem pierwszego, pierwszego projektanta graficznego. Potem zatrudniłem kolejną projektantkę graficzną, zresztą to jest para.
Sam rekrutowałeś?
Prywa-, prywatnie, tak. Sam rekrutowałem, nie, nikt mi w tym nie pomagał. Co prawda w rekrutacji pomogła mi Europejska Grupa Doradcza, ponieważ wysłała program z funduszy unijnych, subsydiowane zatrudnienie, z tego co pamiętam, więc Kuba, ten jakby główny designer u mnie w firmie teraz, był zrekrutowany jakby Dzięki tej Europejskiej Grupie Doradczej. Pozostali, pozostałe osoby, no Dominika, która jest dzisiaj tutaj ze mną, jest jakby tutaj pełni rolę asystenta biurowego. Mamy wdrożeniowca w formule white label, mamy specjalistę do spraw marketingu związanego z adsami, wszelkiego rodzaju kampaniami promocyjnymi. E, Mamy również fotografa i wideofilmowca, który lata dronami, kręci materiały wideo dla naszych klientów. I jeżeli kogoś pominąłem, to bardzo przepraszam, jest nas wąskie grono.
Mhm.
<laughs> Ale...
Rynek jest bardzo obfity. Czym wyróżnia się firma Twoja, Volium, od innych,
E, Właśnie, właściwie tak, powiedziałbym tak, lokalnie wyróżnia się wszystkim, bo Kalisz jest małym miastem w porównaniu do Warszawy czy jakichś tam większych metropolii, więc my wyróżniamy się właściwie wszystkim, przede wszystkim procesem, tak jakby podejściem.
od konkurencji?
No nikt nie, nie realizuje, z tego co mi wiadomo, strategii marki reklamowej, nikt nie audytuje marek. My to robimy. Eee... I chyba gdybym miał wyróżnić, jesteśmy w ogóle młodym zespołem, takim zwariowanym nieco, bym powiedział, i to zabrzmi źle i to będzie trochę ukłon w stronę tego, że na końcu biznes musi się spinać. Lubimy przepalać budżety. Znaczy to oczywiście na końcu oczywiście zarabiamy, natomiast y, jesteśmy takimi freakami, że zawsze chcemy dać klientowi w ręce produkt, z którego będziemy maksymalnie zadowoleni, więc staramy się w ogóle filtrować. Dzisiaj już to możemy robić, ale staramy się filtrować zlecenia. W zasadzie, że jeżeli jest budżet, którego wiem, że nie będziemy w stanie wykorzystać, ponieważ u nas dzieje się proces i nie jesteśmy w stanie ominąć pewnych schematów, nie jesteśmy w stanie usiąść i zrobić coś na pół gwizdka, bo po prostu nie potrafimy tego zrobić. To zawsze kończyło się tym, że no słuchaj, zrobiliśmy coś więcej, wiesz, zobacz, masz tutaj taki plan działania trochę, tak, to jest odpowiedź jakby na to i na tamto, więc to nas wyróżnia, mi się wydaje. No i jakiś tam, powiedzmy, że prywatnie mój depozyt związany z tym, że, że byłem w takiej pewnej szkole. Spędziłem w niej dwa lata, gdzie byłem jakby przez, przez dwa lata poddany gruntownej analizie dwa cztery na dobę. Musiałem myśleć o, o wszystkim, co robię, zastanawiać się. Poznałem trochę się, poznałem się na emocjach, tak? I znajomość, znajomość emocji, jakby znajomość tego, jak funkcjonuje człowiek, jego problemy, to jest w ogóle niesamowity depozyt tego, że ja dzisiaj jestem lepszym brand managerem. Ale o tej szkole może kiedyś w przyszłości powiem, co to była za szkoła. Natomiast to jest coś, co wiem, że pozwala mi dzisiaj być lepszym, lepszym biznesmenem, lepszym menadżerem. To, to, to nas wyróżnia.
I lepiej rozmawiać z klientem.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Lepiej mi się rozmawia z klientem, rozumiem jego potrzeby. E, nie lubię słowa manipulacja, tak, bo nie, nie staram się go nie używać. Natomiast ja rozumiem potrzeby klienta, wiem, gdzie w, w którą stronę uderzyć, w, w co mam powiedzieć lub też co zaoferować. Wiem jakby co mam, co mogę mu dać, a najlepsze właśnie w tym wszystkim jest to, że branding jest wtedy skuteczny, Kiedy jest autentyczny, transparentny i prawdomówny. Tak jakby wyznaję zasadę, że jeżeli ktoś do mnie przyjdzie i powie, że słuchaj, wiesz, mam taki pomysł, ale on nie do końca, wiesz, bo jest taki i taki. Jeżeli widzę, że jakby nie ma w tych taki, nie ma w tym takich uczciwych przesłanek, no to mówię, no słuchaj, ja to mogę opakować, ale nie chcę, bo dla mnie, dla mnie ta właśnie ta sztuka niejako jest o mówieniu prawdy o czymś. Jest uzewnętrznieniem rzeczy nieodkrytych w kimś, tak? I jakby często się śmieję, ale ja dostaję takie informacje od klientów, że kurczę, spotkanie z panem to tego wizyta u psychologa, nie? I, i, i to tak wygląda, że, że
Czyli ta szkoła była powiązana z psychologią.
no tak, powiedzmy, że z psychologiem, powiedziałbym z terapią psycho, taką jakby analityczną, psychoterapią, z tym była ta szkoła powiązana. Więc, <laughs> więc to, spotka- to spotkanie z psychologiem, no ale też jakby, no ja wiem, że dzięki temu właśnie te rezultaty są takie, a nie inne.
Wykorzystujesz swoją wiedzę do tego, żeby też lepiej poradzić sobie z klientem i odczytać jego oczekiwania.
Tak. No tak, wykorzystuję tą wiedzę i właśnie to jest niesamowicie ekscytujące, że jakby zawsze chciałem inspirować ludzi, zawsze chciałem im pomagać, e, tworzyć, tak? I, i to, że to robię dzisiaj, jest dla mnie w ogóle niesamowitą historią, bo nie chcę brzmieć pysznie, absolutnie, żeby to nie zabrzmiało arogancko, że teraz nikt mi nie pomagał i tak dalej, nic nie dostałem. No faktycznie jest tak, że ja tworzyłem wszystko od zera.
Ale spełniasz się zawodowo.
Tak, spełniam się, spełniam się zawodowo, no i to połączenie tych wszystkich elementów, że ja mogę pomagać tym klientom i oni, i ta, oni tą pomoc otrzymują, ja widzę ich satysfakcję, zadowolenie, że ich biznesy wzrastają, dostaję informację, że jest coraz lepiej, że klienci, że to, to jest niesamowicie.
Mhm. A jak Twój startup pomógł Ci rozwinąć swój biznes? Czego Cię odciążył?
O, jest wielu rzeczy. W ogóle yy, sam, znaczy wydaje mi się, że twój startup najbardziej w ogóle pomógł w podjęciu decyzji, bo ja rozumiem dzisiaj ludzi, którzy stoją przed takim dylematem, czy ja mam założyć firmę, czy ja chcę się w to bawić, skoro wszędzie słyszę od wszystkich dookoła, że w ogóle prowadzenie biznesu w Polsce to jest, jest karkołomne, trudne i, i nie warto.
Ze względu na ZUSy, podatki.
Tak, ze względu na system podatkowy, jak są w ogóle przedsiębiorcy przede wszystkim traktowani w naszym kraju, tak, no to to są takie rzeczy. Natomiast no, oferta twojego startupu e, e, no była na tyle obiecująca. Ja w nią uwierzyłem, bo też nie, nie ukrywam, że spotykałem się, zresztą udzielałem się w komentarzach na waszych profilach, gdzie ludzie nie wierzyli, że to jest możliwe. A to jest możliwe, zaświadczam, to działa. E, więc twój startup pomógł mi w ogóle w podjęciu decyzji, w stworzeniu marki, no bo mi jakby uczestniczył w tym, jak ją tworzyłem, więc Volium zaistniało dzięki twojemu startupowi, ze startupem i pozwoliło mi jakby rozwinąć skrzydła, to niewątpliwie.
Mhm. Jakie masz plany na rozwój swojej działalności?
W sumie wspomniałem już wcześniej, jakby, że ta idea tego działu kreatywnego, bo widzę, że on po prostu działa. To jest dla mnie teraz klucz jakby do tego, żeby, żeby tą ofertę stworzyć, już tak ją obrać w całokształt i móc ją oferować. Oferta tego działu kreatywnego, no ponieważ kiedy tworzymy markę, czy ją rebrandujemy, czy dajemy jej nowe życie i możemy nadzorować właściwie wszystkie kanały dotarcia do klienta, no to to przynosi najlepsze rezultaty. Więc celem na ten moment jest na pewno to, żeby, żebyśmy ten, tą ideę działu kreatywnego zapięli w ofertę i prawdopodobnie brali niebawem, bo jeszcze w żadnych takich przetargach jakichś publicznych, czy tam też wewnętrznych od większych firm nie braliśmy udziału w tym. Więc na pewno chciałbym wziąć udział niebawem w jakimś przetargu, bo czuję, że powoli już jesteśmy do tego gotowi, żeby coraz większe firmy obsługiwać. Zresztą obsługujemy firmy z milionowymi przychodami, więc czas też pójść krok dalej. Ale mierzę się również z poukładaniem procesów wewnątrz organizacji, to też chciałbym zautomatyzować maksymalnie jak się tylko da, żeby to wszystko funkcjonowało. To się powoli udaje i też udaje się dzięki zespołowi, bo, bo no, ukłon w stronę teamu, bo mam niesamowitych ludzi wokół siebie i nierzadko jest tak, że to oni ciągną mnie do góry, a nie na odwrót. I takimi ludźmi chcę się otaczać, tak? I dzięki nim właściwie Volium też jest tutaj, gdzie jest.
Mhm. Krystian, dziękuję bardzo Ci raz za rozmowę i życzę realizacji swoich celów i marzeń.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za rozmowę i